Cienki pręt metalowy o masie pół kilograma i długości czterdzieści centymetrów użyty jest jako wahadło fizyczne. W odległości x od środka pręta wywiercony jest niewielki otwór, przez który przechodzi oś, na której zawieszamy pręt. Osią może być gwóźdź wbity w ścianę. Wygląda to w sposób następujący. Pręt o długości L, ta czarna kropka to jego środek masy. W odległości x od środka masy znajduje się otwór na ten gwóźdź wbity w ścianie. Mamy obliczyć okres małych wahań tak zbudowanego wahadła fizycznego jako funkcję tejże odległości x. Najpierw przypomnienie dwóch wzorów. Pierwszy wzór to moment bezwładności pręta względem osi prostopadłej do niego i przechodzącej przez jego środek jedna dwunasta M L kwadrat. I drugi wzór to twierdzenie Steinera, dotyczy momentu bezwładności bryły sztywnej, w naszym przypadku pręta, względem osi równoległej do tej, względem której został wyznaczony moment bezwładności I zero. Twierdzenie Steinera mówi, że moment bezwładności względem tej drugiej osi jest sumą momentu bezwładności względem osi przechodzącej przez środek i M x kwadrat, masa pręta razy odległość między tymi równoległymi osiami. Jako pierwsze równanie do rozważań piszę twierdzenie Steinera, a drugi, drugie równanie to wzór na okres drgań wahadła fizycznego. Tutaj zazwyczaj na lekcjach z fizyki piszemy M G R, wtedy wszyscy łatwo zapamiętują. Autor zamiast R podaje X. Będziemy prowadzili w rozważaniach X. Wstawiam I do wzoru na okres i zwróćmy uwagę, że można licznik i mianownik podzielić przez masę. Otrzymujemy taką zależność, stąd wyznaczamy poszukiwany okres. I polecenie drugie. Wykonaj wykres zależności kwadratu okresu t od odległości x. Tu już podniosłem wzór na okres do kwadratu. I mamy znaleźć, mamy zrobić wykres zależności t kwadrat od x, który znajduje się w liczniku i w mianowniku. Otóż czeka nas wypełnienie tej tabelki. Robota strasznie żmudna, ja takich nie lubię. No ale trzeba. Przyjąłem x do L pięć wartości, od jednej dziesiątej do pięciu dziesiątej. I wstawiałem to tu do wzoru na t kwadrat kolejno, licząc wartość okresu dla kolejnych wartości w stosunku x do L. Mając te wartości t kwadrat, Rysuję dwie osie, nanoszę punkty, łączę i mam wykres. Polecenie ostatnie. Oszacuj odległości x jeden, dla której okres wahadła przyjmuje minimalną wartość. Otóż tutaj przypomnienie. Jak znajdujemy pochodną z ilorazu dwóch funkcji, funkcji f i g. Pochodna pierwszej funkcji razy druga pochodna bez zmian minus pierwsza funkcja bez zmian razy pochodna drugiej i to wszystko dzielone przez drugą funkcję, tę, która występuje w mianowniku, podniesioną do kwadratu mamy. Za chwilę będziemy liczyli pochodną i porównywali ją do zera. Otóż szukamy w ten sposób minimum. A więc dla x jeden nasza funkcja powinna przyjąć minimum, czyli pierwsza pochodna musi być równa zero. W to miejsce w nawiasie wstawię ten wzór i zobacz, co mamy. Mamy tutaj ten wstawiony wzór pod znak pochodnej i liczę pochodną według tego wzoru. Sprawdź mnie. Najpierw pochodna licznika. Licznik jest tu. jedna dwunasta L kwadrat, wszystko stałe, nie zmienia się, ale pochodna z dwóch, z x kwadrat jest równa dwa razy x razy mianownik, funkcja z mianownika bez zmian, minus funkcja z licznika bez zmian razy pochodna z mianownika. W mianowniku jest x, to pochodna jest równa jeden. No i kwadrat mianownika, czyli x do kwadratu. Zwróć uwagę na to, że po uporządkowaniu wyrazów mamy taką zależność, z której to zależności mamy takie równanie. Z tego równania wyznaczamy x jeden, które jest równe trzy dziesiąte, prawie trzy dziesiąte L. Po postawieniu jest to tyle centymetrów. Zwróć uwagę na to, że dla trzech dziesiątych okres w kwadracie jest minimalny. Porównaj. Wcześniej, później mamy okresy większe. I ten okres dla trzech dziesiątych w kwadracie znajduje się na wykresie tu, w tym miejscu.